Ja wam powiem, za Obajtka to było tak jak z gołębiami na rynku. Może i cię osrał, może i cię tam bułkę ci jakąś ukradł z ręki, ale przynajmniej wiedziałeś, że istnieje. A teraz ja wam powiem, że ja nie wiem, czy Orlen istnieje w ogóle, znaczy Orlen wiem, że istnieje, ale nie wiem, czy tam jakieś biuro, jeszcze jakiś prezes, nie wiem, czy ma na imię Janusz Schabowy, czy Mirosław Spaghetti, nic nie wiem, skąd mam wiedzieć? Czy on robi dobrze, czy robi źle, a jeżeli robi dobrze, to kurwa czemu mi nikt o tym nie mówi? Ja wam powiem, z polityką informacyjną obecnego rządu jest jak z pralką. Jak pralka działa, to nikt nie dzwoni do producenta i nie mówi: o, dziękuję panu, jak fajnie ta praleczka działa, ale pan super mi zrobił. Nie, dopiero jak ci pralka wybuchnie, skarpetki <laughs> wylądują na suficie u sąsiada, to wtedy dopiero jest afera i wszyscy o tym gadają. A ja nie wiem właśnie, czy Orlen jest taką cichą pralką, dobrze działającą, czy może pralka jest wyłączona, a nam nikt tego nie powiedział. I dlatego, że nam nikt nie powiedział, to ja w imieniu rządu teraz wam powiem. Drogie Polcy i Polacy, czy paliwo jest teraz drogie? To jest kwestia perspektywy. Wejdźmy po prostu do baku samochodowego. O, ja tutaj mam ten z McDonalda takie coś tutaj, to zobaczmy, jak to z baku wygląda. Zanurkujmy w środku i spójrzmy na to wszystko od środka. Co widzimy, proszę, co widzimy? Widzimy jakieś ceny? Nie, bo ceny paliwa są na zewnątrz. I to jest właśnie klucz, bo skoro w środku baku nie widać, prawda, ile kosztuje paliwo, to czy to oznacza, że ono jest drogie? Oczywiście, że nie, bo drożyzna jest tylko w waszej głowie. Przecież paliwo jest cały czas tym samym paliwem, proszę państwa. Ono nie zdrożało, tylko cyferki na stacji się zmieniły po prostu. To jest tak jak z wagą. O, jeżeli wyrzucisz wagę, to nie schudłeś, tylko po prostu nie wiesz, ile przytyłeś. Podobnie jest z czasem. Czy godzina na zegarku trwa dłużej, jeżeli na niego nie patrzysz? Nie! Więc nie patrz na ceny, tylko po prostu tankuj i ciesz się życiem. Polki i Polacy, jeżeli coś jest drogie, to znaczy, że jest luksusowe. A nam chodzi o to, żeby każdy Polak żył w Ursusie. Przepraszam, <laughs> w luksusie. To jest luksus. Jak zamawiasz frytki za 5 zł, to to są zwykłe frytki. Ale jak zamawiasz frytki à la maison z ziemniaków regionalnych z nutą soli morskiej i płacisz za to 35 zł, no to płacisz bez słowa, bo luksus kosztuje. Więc, drodzy Polacy, cieszmy się, że mamy paliwo à la maison, ekskluzywnie ręcznie komponowany eliksir mobilności. À la maison. To mówię, przypominam, w imieniu rzecznika rządu, bo rzecznik rządu nie ma żadnego rzecznika i gówno wiemy. I na koniec, proszę Państwa, najważniejsza informacja dla Polek i Polaków. Dlaczego paliwo jest droższe? Znaczy droższe. Ono nie jest droższe, ono jest tańsze. Tak, ono jest tańsze od tego paliwa, które będziemy kupować w przyszłym roku. Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu. W imieniu rządu to mówiłem ja.
Mahona.